A dzisiaj chciałem się rozgadać na temat, czy uzasadnione są tak wysokie kwoty dofinansowań do pensji niepełnosprawnych pracowników. No można by polemizować, czy one są wysokie, ale no wysokie. Ponieważ dla schorzenia specjalnego ze stopniem znacznym, przy schorzeniu specjalnym wynosi ponad cztery tysiące sto złotych miesięcznie, więc mało to nie jest. I też chciałbym porozmawiać na temat poczwórnych odpisów na PFRON, które teraz wynoszą ponad trzynaście tysięcy dwieście złotych miesięcznie. Czy to jest uzasadnione, że pracodawcy mają takie wysokie bonusy? Nie ukrywam, że ten materiał będę nagrywał z punktu widzenia rekrutora osób z niepełnosprawnościami do pracy zdalnej i do prac umysłowych. Nie zajmuję się pracownikami fizycznymi. W tym mam największe doświadczenie i chciałbym się podzielić refleksjami i uwagami, ponieważ szczerze mówiąc niektórzy niepełnosprawni zazdroszczą nam, którzy posiadają stopień znaczny, czy ten najwyższy stopień e, znaczny lub e, niezdolni do pracy i samodzielnej egzystencji przy orzecznictwie Z U S, że słuchajcie, no wy macie takie bonusy i was chętniej pracodawcy zatrudniają. Ale czy to jest zasadne? Czy ta premia w postaci otrzymywanych pieniędzy z PFRON-u albo nieoddawanych przy odpisach jest uzasadniona? Zacznijmy od schorzeń specjalnych. Schorzenia specjalne to są schorzenia, znaczy schorzenia specjalne, większość schorzeń specjalnych są również schorzeniami szczególnymi. Czyli schorzenia szczególne, przypominam, to są te, które yy, przysługują wielokrotne odpisy na PFRON. W przypadku stopnia znacznego jest to czterokrotne trzynaście tysięcy dwieście złotych. A przy specjalnym, przy, przy schorzenie specjalne e, uprawnia pracodawcę do otrzymania maksymalnego dofinansowania do pensji niepełnosprawnego pracownika. Zacznijmy od symbolu zero dwa P. Są to schorzenia psychiczne. Dlaczego pracodawca otrzymuje takie duże pieniądze albo nie oddaje do PFRON? Ano jest tak, że osoby z chorobami psychicznymi no, mogą mieć przerwy w pracy. Mogą na przykład iść na tymczasowe leczenie, bo mają jakiś epizod, który się pojawia bardzo często w okresie jesienno czy zimowym. Nie zawsze. Jak są leki dobrze ustawione, nie jest to regułą. No i wypada na kilka miesięcy. Yy, może też mieć zwiększoną, zmniejszoną koncentrację przy niektórych pracach, ponieważ bierze leki. Dlatego pracodawcy, rozmawiajcie szczerze z takimi osobami, jakie oni mają ograniczenia. Jeszcze raz mówię, jeszcze jak są dobrze ustawione leki, wszystko może śmigać bez żadnego problemu.
Następna sprawa, kiedy na orzeczeniu pojawia się O, to znaczy, że osoba ma wadę wzroku. Słuchajcie, przy stopniu znacznym może to być niedowidzenie albo całkowita, jak to się mówi, ślepota, czyli nie widzisz kompletnie nic. Przy niedowidzeniu są, no są różne. No, no można prawie że widzieć i pracować na komputerze bez żadnych, bez żadnych, no, pomocy technicznych z zewnątrz. Różne. Ale najgorzej mają ci, którzy nic nie widzą. To też są potężne ograniczenia. Może ich wydajność być troszeczkę niższa niż ludzi pracujących. No i zresztą taka bariera też jest psychiczna do zatrudniania osób niewidomych. No bo my patrzymy przez pryzmat pracodawcy, przez pryzmat my widzących. I nagle sobie wyobrażamy, kurczę, jak on nic nie widzi, czy ona nic nie widzi, to, to jak ona sobie da radę? Pod tym względem widzę duże opory u pracodawców, ale zrekrutowałem <laughs> bardzo wiele osób i niewidomych, i z chorobami psychicznymi. Dobrze, i następna sprawa, epilepsja. No, epilepsja epilepsji nie jest równa. Bo znam epileptyków, którzy mają stopień znaczny i mieli, e, ostatni epileptyk miał osiem lat temu atak. A znam takich epileptyków, którzy mają atak raz dziennie i to jest tak ciężki, że oni, żeby dojść do siebie, to potrzebują na przykład półtorej godziny. No i wyobraź sobie, że zatrudniasz takiego epileptyka i on ci wypada na dwie godziny. I jeszcze ma następny atak. Czyli pracodawca musi wliczyć to ryzyko. I właśnie to zwiększone dofinansowanie, zwiększony odpis refinansuje, jakby rekompensuje te potencjalne straty, straty, na którymi się może spotkać. Słuchajcie, teraz rekrutuję dla świetnej fundacji z Warszawy i oni rekrutują wyłącznie osoby ze schorzeniem specjalnym stopień znaczny. Już zatrudniają osobę niewidomą i z epilepsją. I ten epileptyk mówi, szefie, no, ale ja muszę iść do szpitala na dwa czy trzy miesiące się leczyć. On mówi, słuchaj, nie ma problemu. Nie ma problemu, proszę iść. Ale wiecie, co daje mu taki komfort psychiczny? Jest to fundacja non-profit, to, że dostaje dofinansowanie maksymalne. A później ZUS będzie przyjmował wypłatę pensji tego niepełnosprawnego pracownika. A teraz porozmawiajmy na temat wyłącznie schorzeń szczególnych, które są tylko schorzeniami szczególnymi. No na przykład ja tetraplegik. Jestem na wózku i mam częściowo niezdolne do pracy dłonie. Czy moja wydajność jest tak wysoka jak osoby, która ma pełno, jest pełnosprawna i pisze na klawiaturze?
Wszystko się dzieje jakby wielokrotnie ze zwolnionym, w zwolnionym tempie. Ja też nie przybędę do pracy, do miejsca pracy czy na szkolenie. Wszystko pracodawca musi mi ułatwić. Mogę być, ale nie muszę bardziej chorowity niż osoba pełnosprawna. To, że my niepełnosprawni częściej chorujemy, jest to mit. Jeszcze raz wam podkreślam, że my niepełnosprawni bardzo, bardzo się staramy, ponieważ chcemy udowodnić swoją wartość. I to, że słuchajcie, my nie możemy tak przeskakiwać z kwiatka na kwiatek, ponieważ ofert pracy brakuje. A jeszcze dla osób, jeszcze M P D, o dziecięce porażenie mózgowe, też bardzo często się spotykam i też jest, jest to schorzenie szczególne. I to też są różne stopnie, także praktycznie rączki mogą nie funkcjonować, mogą jeździć na wózku. Słuchajcie, znam też osobę, która pisze ustami, jemu ręce rączkami nic nie ruszy. Więc pamiętajcie, że te, te, te maksymalne dofinansowania i, i, i maksymalne odpisy na PFRON, które wynoszą trzynaście tysięcy dwieście złotych miesięcznie, mają swoje uzasadnienie. Dlaczego się nazywają schorzenia specjalne? No bo specjalnie utrudniają życie. Dlaczego są nazywane schorzeniami szczególnymi? Bo szczególnie utrudniają życie i funkcjonowanie i także współpracę z pracodawcami. Muszę wam powiedzieć, nie bójcie się zatrudniać osób z niepełnosprawnościami. Jeżeli macie problemy, zgłoście się do mnie albo zróbcie to samo. To samo dzielnie. Zero na PFRON życzy wszystkiego najlepszego i jak macie pytania, kontaktujcie się ze mną lub zapraszam na TikToka o godzinie jedenastej w dni poprzednie.